Na terenie Piekoszowa trwają intensywne prace przy rozbudowie gminnego żłobka. Inwestycja, na którą czekało wielu młodych rodziców, nabiera kształtów i idzie pełną parą. Dzięki rozbudowie placówka będzie mogła przyjąć dodatkowo trzydziestu dwóch maluchów. Całość ma być gotowa w kwietniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.
Jesteśmy na etapie murowania ścian parteru. Łącznie cały budynek ma ponad pięćset metrów kwadratowych użytkowej powierzchni. Na dole są dwie duże sale zajęć plus zaplecza sanitarne, szatnie, łazienki, umywalnie. Na piętrze mamy gabinety, jedną dużą salę taką powiedzmy wielofunkcyjną, ona jest nazwana tak i tak to wygląda.
Koszt rozbudowy żłobka to blisko trzy miliony czterysta tysięcy złotych. Na realizację zadania gmina Piekoszów pozyskała niemal dwa miliony trzysta tysięcy złotych rządowego dofinansowania w ramach Maluch Plus.
Jest bardzo, bardzo duże zainteresowanie i dużo osób się sprowadza do naszego tutaj miasta i gminy Piekoszów. Nie ukrywam, że rodzą nam się dzieci i są kolejki do żłobka. I to jest naprawdę bardzo, bardzo ważna inwestycja dla rodziców i dla wszystkich mieszkańców, którzy tutaj będą mieszkać, którzy mają małe dzieci, bo się buduje, rozbudowuje żłobek. Będzie dodatkowo trzydzieści dwa miejsca, gdzie możemy tutaj naszych, te nasze dzieci przyjąć.
Potrzebę rozbudowy placówki potwierdza także dyrektor żłobka w Piekoszowie Pelagia Rusiecka.
Rozbudowa żłobka jak najbardziej jest potrzebna. Mamy długą listę rezerwową, chętnych do przyjęcia do naszej placówki jest bardzo wiele. Także jest potrzebna inwestycja i mam nadzieję, że będziemy tutaj się spełniać jako placówka i dzieciaków nam nigdy nie zabraknie.
Zakończenie prac budowlanych zaplanowano na kwiecień dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a rozpoczęcie działalności nowych oddziałów nastąpi po uzyskaniu stosownych pozwoleń i wyposażeniu obiektu. Dzięki inwestycji liczba miejsc w żłobku wzrośnie z sześćdziesięciu czterech do dziewięćdziesięciu sześciu, co ułatwi rodzicom z gminy godzenie życia zawodowego z opieką nad dziećmi.